Interact, change channel. O, proszę bardzo. Telewizor Michał też może puszczać to samo. To jest telewizor Smart T V. Witam Was. Ja jestem Wiktor Gruca. Gramy w Bobuburg City. Nie no, żartuję. Bloxburg. E, spoko giera. Roleplayowa. Już trochę tutaj graliśmy, ale to serio takie początki. Tak minimalnie. Ale postanowiłem z tego nagrać, bo to jest spoko giera. Będzie więcej z tego na pewno odcinków później. Właśnie... Muszę zapłacić podatki. I must go to zapłacić podatki. On my way to zapłacić podatki w moim ciemnym domu, który wcale nie jest ładny. Bydy, bydy. Mogę sprzedać wszystkie drzewa.
La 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 la.
Z czego się tak śmiejesz? Ja teraz pomóż mi tutaj plancić te drzewa. Cause we need to plancić te, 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 te drzewa.
Idę! Idę.
Ja plancę najlepsze jakie mogę. Które kosztują ile? pięćset! Mogę sobie na to pozwolić. Cause mam dużo pieniędzy.
Jak ja mogę lancić?
Ty chyba nie możesz. To musisz mieć tutaj C O ownera. Dam ci. No. Dajcie mi to ustawić mu... Nie, masz C O ownera. Ja uciekam przez ciemne korytarze naszego domu. Idę się wykąpać. On my way to się wykąpać. Mm-mm. Otwórz.
On my, on my way to get new hot dogs.
E, Michał, wiesz co, ja idę zarobić coś. Rób se tu co chcesz. Ja idę zarobić money. Cause money jest ważny w tej grze, ale na początku zeżrem trochę hot dogów, które Michał robił przez miliard lat. It.
Nie! Tylko nie moje frytki w bułce!
Jedziemy. Żremy porcję tego, co Michał szykował przez dziesięć i pół roku.
Pyszne. Niam, niam.
Spoko, mi się... Ja kiedyś tu miałem inne okno.
A talerz idzie na złom.
W ogóle zmieniłem bluzkę, jeżeli ktoś nie zauważył. Mamy tutaj i proszę bardzo, to jest nasz ten. Możemy grać na...
Ja tu robię cały czas hot dogi, wiesz? Ja tu robię cały czas hot dogi. Chcę, chcę zapełnić cały ten, ta, cały ten stół hot dogami.
Ja idę pracować, Michał. Jedziemy i patrzcie, jakie stunty się tym skuterkiem robi. Uff.
Hello. Kid. Mamy dziecko! Weźmy, dajmy im hot dogi.
Przy... Przecież, dobra, poczekaj. E, Interact.
<laughs> Jedz hot doga, to twój hot dog. O, je, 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 je hot doga, mniam. There is a part. Nie becz. Dam ci jeszcze jednego hot doga. Jak być dzieckiem?
Poczekaj, zagram coś wesołego, bo nie umiem grać.
Weźmy, puśćmy dance, dance, dance. Mamy dziecko! Give the...
Które Czy muzyka mu się nie podoba, poczekaj.
Nie, wychodź! On tylko chciał jedzenie. Nie wypuszczam ciebie. Interact. Michał, te konie ciągle tu lecą.
Ona nie zasługuje na jedzenie.
<laughs> Złe dziecko nie zasługuje na jedzenie. Jednak, jak można się domyślić, każdy, każdy odcinek ma dobry koniec.
Mamy tu bardzo fajną imprezę!
Mamy tu imprezę.
Ui!
Jedna dziewczyna wreszcie przyszła.
Tańczcie, jak tu się tańczyło!
Wreszcie jakaś e, osoba przyszła. Nasze breaking pointowe światła się przydały. Wszystko ma dobry koniec. Mamy dziecko, które, mamy dziecko, które je...
Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Nasze ten... The Infinity zapasy of food. To się nazywa impreza. Ja też będę tańczyć. Mamy za dużo jedzenia, trzeba je zjeść.
O, dziecko ukradło pizzę.
To jest impreza. Spokojna breaking pointowa impreza. Proszę bardzo. Ze światłami, to jest porządne coś.
Oczywiście na imprezę z tym, z, z, z widzami to ulepszymy.
Tak, na imprezę z widzami to będzie coś.
I, i nie będzie to już styl breaking pointowy, będzie to styl takiej porządnej imprezy.
Ale światło zostaną, bo te światła są epiko. Moim zdaniem. Do wszystkiego się przyda.
Ewentualnie je przesuniemy, wie? Ja bym przesunął te światła, ale powiem ci o tym w następnym odcinku.
To już jest koniec tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, to zasubskrybujcie. Dajcie najlepiej lajka w górę. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zasubskrybować kanał, dać lajka w górę. Życzę wam wszystkiego najlepszego i pa!